Dzień dobry, dzień dobry moje baranki. Witajcie serdecznie na kanale Karty na Miłość. <clears throat> No i zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Czytanie będzie miało miejsce od, już Wam mówię, tylko sobie zrobię porządeczek, dwudziestego trzeciego września do dwudziestego dziewiątego września. <clears throat> Kochani, siódma rano, więc trzeba brać się do pracy. Przed pracą. <laughs> Kochani, czytanie będzie ogólne, dlatego zachęcam, żeby sprawdzić, w jakim znaku macie ascendent, Wenus, Księżyc, żeby odsłuchać te znaki, bo nie będą z każdym karty dzisiaj rezonować. Jest to po prostu, kochani, niemożliwe, bo jest nas za dużo. To nie jest czytanie dla jednego baranka, tylko dla wielu. Oczywiście mile widziane łapki w górę, kochani, za mój poświęcony czas, za to wstawanie głównie. No, jeżeli ktoś ma ochotę udostępnić, będę bardzo wdzięczna. Niech nasz horoskop idzie w świat. Za każdy komentarz przecudowny. Ja też się umiem odwdzięczyć. To jest karta dla Was na ten tydzień. I zaczynamy. Leila. Leila mówi: spędź troszeczkę czasu samotnie na łonie natury, medytując o swoich pragnieniach i zamiarach. Poproś anioły, by pomogły nabrać ci optymizmu. Piękna jest ta karta. Ja wam powiem, że każdy z nas ma czasami taką chwilę, że musi pobyć ze sobą sam na sam, tak? Na szczęście już jesteśmy po pełni, więc nie sądzę, że tutaj coś będzie się działo, ale zobaczmy. Będziemy oczywiście karty dokładać, dopytywać. Ja już sobie, kochani, rozkładam. Karty radzą. Karty radzą Wam dzisiaj bardzo, bardzo wyraźnie, słuchajcie, żeby być odważnym, żeby brać sprawy w swoje ręce, nie przekazywać komuś innemu. Działać, nie zastanawiać się, spełniać swoje marzenia. Są osoby, które stoją pod murem, mają jakiś opór. I proszę Państwa, tutaj karty wyraźnie mówią, <clears throat> żeby korzystać z tego, co los Wam daje, czyli nie czekaj, tylko bierz, tak? To jest dla Ciebie, czyli Ty sobie masz to wziąć, los Ci to daje. Potem nie wiadomo, kiedy znowu będzie tak łaskawy i kiedy znowu Ci da.
Mam wrażenie, że będzie tutaj baranek, który będzie <clears throat> dosyć trudnym kompanem. Ale dlaczego trudnym? Przez to, że czegoś się boi, że coś się nie uda znowu, że może i część z Was jest po rozwodzie, może i część z Was przegra jakąś sprawę sądową, urzędową, a może coś nie pójdzie po Waszej myśli. Niestety, może też tak być, że pewne kłamstwo z przeszłości, niedopowiedziana prawda, sekret może wypłynąć, może już wypłynęła, być może w czasie pełni, podejrzewam. I mam poczucie, że wy chyba mm, nie chcieliście z kimś e, może zerwać znajomości, a zostanie ona tak naturalnie odcięta. Nie bójcie się, przyjdą nowe znajomości, nowe osoby i będzie w waszym życiu o wiele, wiele inaczej. Ja bym powiedziała e, wam historię moją, kiedy byłam u pewnej stylistki i zaczęła się mądrzyć. Ja oczywiście znam się na innych rzeczach, studiowałam inne rzeczy, nie muszę wszystkiego znać. Po trzech minutach pani czeka, mówi, może pani iść gdzie indziej, a ja nie zaproponowałam, żeby iść gdzie indziej, tylko o wyjaśnienie, bo nie rozumiem pewnych rzeczy. Dlatego dla was jest też taka informacja. Jeżeli ta osoba była głośna, agresywna, przewodziła tobą, manipulowała tobą, to karty mówią: nie żałuj. Oczywiście trochę nerwów e, możecie mieć z tego tytułu, ale ja bym powiedziała, że nie ma takiej osoby, która by była idealnie grzeczna, idealnie spokojna. Jeżeli chodzi o pracę, coś Wam się tutaj uda. Dostaniecie jakieś fajne zlecenie, dostaniecie jakąś fajną propozycję, może nawet i propozycję podwyżki, zajęcia innego stanowiska. Najfajniejsze jest to, że jeżeli są tutaj osoby, które, mm, proszę Państwa, szukają tej pracy, to powiem Wam, że możecie w tym tygodniu znaleźć. Słuchajcie, w kierunku, w którym już szukaliście, gdzieś jest powrót do korzeni, gdzieś jest powrót do... Mm, nie, nie wiem, czy to jest z miejscem związane, ale na przykład pracowaliście kiedyś jako, um, <clears throat> nie wiem, asystent, pomoc i tutaj karta radzi.
Tam było mało pieniędzy, stamtąd uciekłeś, ale w tym kierunku warto by się rozejrzeć, bo tam jest szansa, kochani, na powrót, tak? Słuchajcie, musicie uważać też na swoje finanse w tym tygodniu, bo może się okazać, że coś przegapicie. Na przykład jest jakaś promocja, a to pojadę jutro, pojadę w sobotę i okaże się, że tego już nie ma. Także pilnujcie sobie, żeby, żeby tego nie stracić. W miłości bardzo dobrze, moje kochane baranki, bo dziesięć kielichów oznacza rodzinę, oznacza szczęście, spokój. Być może dowiecie się o ciąży, o zaręczynach, o ślubie. Może będzie takie zaproszenie na ślub, ale bardziej coś czuję tutaj, że baranki będą, <clears throat> będą chciały tak się pogodzić. Będą chciały coś przygotować w tajemnicy przed partnerem albo partner przed wami, jeżeli, jeżeli jest taka, taka sytuacja. Kochani, jeżeli byliście skłóceni, mieliście ciche dni, tak? Wasza osoba zrobi coś w waszym kierunku, ale tak, żeby nie dała poznać. Na przykład powie waszym wspólnym znajomym, fajnie by było się spotkać i jest to takie zaaranżowane, zrobione trzecimi ręka, rękoma, także będzie pogodzenie i wy nawet nie odczujecie, <clears throat> że nie rozmawialiście z waszą osobą, po prostu naturalnie przejdziecie do konkretów, tak? Ja bym powiedziała tak, że jeżeli chodzi o moich singli, <clears throat> no to tu jest inna wersja wydarzeń, dlatego że możecie spotkać osobę, która jest w związku, w związku stałym, która ma już rodzinę. To może być powrót tej osoby. Ona nagle zacznie się odzywać, ona nagle zacznie do was pisać, mimo tego, że mówiliście sobie nie, nie, nie wrócę, to jednak możecie się ugiąć i ten trójkąt znowu wróci. Natomiast podejrzewam, że możecie mieć taki szarpany tydzień. Co to oznacza? Raz się odzywa, raz się nie odzywa. Raz wraca, raz chce się rozstać. I to jest, kochani, taki zamek na lodzie, czyli tutaj ta osoba nie umie się zdeklarować, nie umie ci powiedzieć, czy chce z tobą, czy nie chce. I ona non-stop kłamie, non-stop lawiruje. Życie w trójkącie. <clears throat> Tak bym to podsumowała. Ty, drogi słuchaczu, jeżeli masz ochotę, to możesz jeszcze przez jakiś czas w to brnąć, ale ja bym powiedziała, że twoja przyszłość jest zupełnie inna i zupełnie z inną osobą. Ale jeżeli nie chcesz siedzieć sama, sam, no to wiadomo. Moi drodzy, w weekend ja sobie dołożę jedną kartę. Dwie, a trzy. Aha, weekend sobie zorganizujecie chyba sami. Chyba że to będzie zaproszenie do waszych znajomych. Bo mam poczucie, że No powiem to, że gdzieś chcecie jechać, gdzieś chcecie w jakąś podróż wybrać się, ale mam poczucie, że odstawicie dziecko do babci, faceta gdzieś tam i musicie coś zwiedzić, musicie coś załatwić. Może właśnie chodzi o to, co Leila powiedziała, żeby trochę, trochę czasu spędzić samemu. Ja nie mówię, że to musi być piątek, sobota, niedziela. To może być tylko godzina w niedzielę, ale czuję, że będziecie musieli po prostu zrobić coś dla ciała, zrobić coś dla ducha. Są osoby, które będą chciały się szkolić, uczyć przez weekend i to będzie bardzo dobre i korzystne na przyszłość, proszę Państwa. Ja bym tylko uważała, moi drodzy, w zdrowiu dla Was jest informacja, że mogą być różnego rodzaju zaparcia. Może Wam organizm źle trawić, tak? Uważajcie na wątrobę, na trzustkę. Musicie uważać, co w tym tygodniu, kochani, spożywacie, dobrze? Skarby. No to pytanie do kart i sobie wybierzecie jedną z trzech, dobra? I kończymy. Pytanie do kart. Karta pierwsza, <clears throat> karta druga i trzecia. Wybierzcie sobie pierwsza, druga, trzecia. Jeżeli wybraliście jedyneczkę, czeka Was romans. Uuu. Jeżeli wybraliście dwójeczkę, trzeba pokojowo rozwiązać w zgodzie problem. Jeżeli wybraliście kartę numer trzy, trzeba coś odpuścić, zostawić, a jednak, a jednak, kochane baranki, <clears throat> no to wszystkiego najlepszego dla Was. Dużo, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości. Pamiętajcie, by się odwdzięczyć łapeczką w górę, komentarzem. Jeżeli nie macie jeszcze subskrypcji, jesteście pierwszy raz, to koniecznie zostawcie subskrypcję. Kto może, niech puści w świat nasz horoskop. Bardzo dziękuję dziewczynki za kawusie. Właśnie sobie idę zrobić. Chyba sobie z byczulisiami wypiję kawusie. No. Z kimś trzeba, nie? <laughs> Wszystkiego dobrego. Buziaki dla Was. Pa, pa.